Wow, Maciej, cześć, co to jest?
To jest kosa.
Ale cudo.
Dzisiaj lecimy na ostro i będziemy kosić łąki.
Nie rozumiem, dlaczego kosisz łąki, bo ostatnio zasadziliśmy i byłem przekonany, że tak zostawiamy, no bo to jest natura, ekosystem i tak dalej.
No właśnie, łąka bez koszenia to nie łąka i dlatego trzeba ją kosić przynajmniej 2 razy w roku, żeby te rośliny, które rosną na łące, mogły się odrodzić na przykład w następnym roku, inaczej by powstał las na tym terenie, na którym mamy łąkę.
Okej. Mhm. No słusznie.
No i to jest najprostszy, jednocześnie najbardziej ekologiczny sposób, czyli użycie kosy. Proszę, uważaj.
Wow, profesjonalista. Dziękuję bardzo.
Tak, no.
To co, to idziemy teraz, nie?
No, jeszcze chwileczkę. Jeszcze przed nami trochę pracy.
Jak to? O, nie, myślałem, że już idziemy.
Musimy kosę wyklepać, zadbać o nią.
Okej.
No i tutaj mamy takie specjalne urządzenie, które pozwoli nam rozciągnąć ten metal, który znajduje się w tym miejscu, żeby one...
Rozciągnąć w celu osiągnięcia takiego ostrego kątu, tak?
Tak, ostrego, cienkiego, ale nie za cienkiego metalu, żeby się nie łamał po prostu, kiedy będziemy pracować.
Mhm.
Drifting on its contents to
Po wyklepaniu musimy ją jeszcze naostrzyć. Możemy to zrobić albo na kosisku i w polu.
Aha.
W polu jak kosimy, powinniśmy przynajmniej co 30 sekund koszenia. No i tak, przede wszystkim nie używamy do tej kosy siły. Wszystko musi wychodzić z bioder i ze skrętu tułowia. I kosimy zamaszystym ruchem po półksiężycu, lekko tylko ją trzymając.
To faktycznie w ogóle jest tak lekka, że tak przyjemnie w ogóle.
Osełka jest dla Ciebie i lecimy do roboty.
Super, wkładam do kieszeni.
Teraz najfajniejsze. Kosę nosimy w ten sposób przed sobą.
Mhm.
You show up again and ask your man, how will it end? The best is always yet to come, I tell you.
Wbrew pozorom koszenie łąk jest ekologiczne i jest dobre dla przyrody, a jeżeli robimy jeszcze to bez spalin, hałasu, kosą tradycyjną, to już w ogóle jest miodzio.
Mhm. Ekstra.
Więc piąteczka.
Listen with my liquid friend.